Główną myślą dzisiejszej Ewangelii jest przede wszystkim zatroskanie o zbawienie człowieka. Tak i taką zapobiegliwością, jaką wykazał się ów nieuczciwy rządca, winni również wykazywać chrześcijanie, tylko w trosce o zbawienie, o życie wieczne. Pan Jezus rozróżnia dobra materialne i dobra duchowe. Dobra materialne to te, które przemijają. Dobra duchowe, które posiadamy na wzór ziemskich, takie jak miłość, miłosierdzie, prawda, uczciwość, pokora, pozwalają na bycie w pełni szczęśliwym. Życie na ziemi jest drogą do osiągnięcia życia wiecznego. A zatem jesteśmy dziś zachęceni, aby ta wędrówka poprzez ziemskie życie prowadziła nas do zbawienia. Użyjmy więc wszystkich środków i sposobów, aby to życie wieczne kiedyś otrzymać.